Z tej strony Fame. Dzisiaj wam pokażę, e, jak zbudować zbrojownię. E, Po, po wejściu na płytkę będziecie po prostu mieli ubraną zbroję. Teraz bez przedłużania, wlatuję intro i lecimy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if.
Dobra widzowie, jesteśmy. To tak. Do budowy będziecie potrzebowali miejsca na pięć kratek wysokości, siedem kratek yy, szerokości i siedem kratek tu długości. Czyli tak jakby kwadrat siedem na siedem o wysokości pięciu kratek. To tak, najpierw będziecie potrzebowali jakiegoś bloku, redstone'a, redstone repeatera, dispensera i stone'a, i stone, stone'owej płytki. To tak, najpierw dajecie pod siebie i na to dajecie płytkę. Później tu dajecie yy, dispenser, na to dajecie blok, tu dajecie yy, re, yy, też, yy, też dispenser i nad siebie też dajecie dispenser. I powstaje wam takie coś. Dajecie tu bloki, przepraszam, i tutaj redstone'a dajecie. Najlepiej jakbyście tak zrobili, żeby na każdym z tych bloków był redstone. Później wkopujecie się tutaj, tu redstone, redstone, tutaj i musicie dać, w sumie, oj, nie mam night vision, to yy, dobra. Dobra. I jak macie taki mechanizm, to bierzecie i doprowadzacie pod to, no bo płytka przekaże sygnał od bloku tego i dojdzie do wszystkiego. No i tak, teraz już to można zabudować. Tak. Ja sobie ekwipunek i bierzecie zbroję. I tak, tu dajecie butki. Nie wiem, przepraszam. Tu dajecie spodnie. Tu dajecie klatę. Tu dajecie y, hełm. A tu dajecie butki. Jak wejdziecie, jestem cały ubrany w zbroję. Tak to działa. I po prostu możecie robić różne kombinacje, na przykład yy, możecie zrobić kilka takich i na przykład sobie podpisać, że na przykład tu by była zbroja do Netheru, tutaj zbroja do wody, czyli na przykład butki z Deep Striderem i hełm Aqua Affinity i jakiś tam set. No i w sumie to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. No i do następnego. Cześć.